Księga na Jonasza, rozdział czwarty, egoizm proroka, wspaniałą Boga. Nie podobało się to Jonaszowi i obłożył się. Modlił się przeto do Pana i mówił, proszę Panie, czy nie to właśnie miałem na myśli, będąc jeszcze w moim kraju? Dlatego postanowiłem uciec do Tarszisz, bo wiem, żeś Ty jest Bóg łagodny i miłosierny, cierpliwy i pełen łaskawości, litujący się nad niedolą. Teraz, Panie, zabierz, proszę, duszę moją ode mnie, albowiem lepsza dla mnie śmierć niż życie. Pan odrzekł. Czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony? Jonasz wyszedł z miasta, zatrzymał się po jego wschodniej stronie. Tam uczynił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby widzieć, co się będzie działo w mieście. A Pan Bóg sprawił, że krzew rycynusowy wyrósł nad Jonaszem po to, by cień był nad jego głową i żeby mu ująć jego goryczy. Jonasz bardzo się ucieszył tym krzewem, ale z nastaniem brzasku dnia następnego Bóg zesłał robaczka, aby uszkodził krzew tak, iż usepł. A potem, gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg gorący wschodni wiatr. Słońce prażyło Jonasza w głowę także że osłab. Życzył więc sobie śmierci i mówi, lepiej dla mnie umrzeć, aniżeli żyć. Na to rzekł Bóg do Jonasza: Czy słusznie się oburzasz z powodu tego krzewu? Odpowiedział: Słusznie gniewam się śmiertelnie. Rzekł pan: To wieżal krzewu, którego nie uprawiałeś i nie wyhodowałeś, który w nocy wyrósł i w nocy zginął. A czyż ja nie powinienem mieć litości nad winą, Wielkim miastem. Gdzie znajduje się więcej niż 120 tysięcy ludzi, którzy nie odróżniają swej prawej ręki od lewej.